Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Praca została skończona. Pokażę Wam, jak wygląda witrynka już z gotową, z gotową tylną ścianką z korka. I proszę, tak to wygląda. Fajna struktura. Można to jeszcze podrapać dowolnie. Uformować z tego jakieś dowolne kształty. Chociaż ja tutaj w witrynce już tego robił nie będę. W tej witrynce tego nie będę robił. W tej drugiej planuję zrobić kilka takich wiszących miejsc dla tilancji. Ale to jest jakby projekt przyszły, pokażę Wam go kiedy indziej. Przy okazji witrynki pokażę, pokażę Wam jeszcze kilka ciekawych roślinek. Dracena. Dracena nazywa się Milky Way. Bardzo fajna i ciekawa roślinka. W przeciwieństwie do dracen, które znamy z takich upraw parapetowych, tych dracen podobnych do juk, ta dracena jest draceną w formie krzaczastej. Tutaj jest, pokazywałem Wam, pamiętacie, w ubiegłym roku kupiłem, kupiłem alokazję Azlanii. No i tyle z niej zostało. To jest odratowana bulwka, alokazja po przesadzeniu, no jak wszystkie alokazje zresztą, ja wszystkie przesadzam do hydro i zawsze wiem, że będą marniały w oczach, a później będą się odbudowały. No ta wybitnie się, wybitnie marniała. Ale wypuściła piękny nowy listek. Bulwa jest już w tej chwili zdrowa, odratowana. Miejmy nadzieję, że będzie wreszcie ładnie rosnąć. Tą hoję, którą Wam już wcześniej pokazywałem, to jest ta moja pierwsza, którą kupiłem. Postanowiłem y, zacząć od takiej fajnie wybarwionej. No i chyba się przekonałem do hoi. Mam już kilka, w międzyczasie dokupiłem jeszcze kilka sztuk. A tu jest królewna, która przyszła do mnie niedawno. Prezentowałem Wam już ją na zdjęciu. To jest alocasia Jacklyn. Przepiękna roślina, oby tylko fajnie rosła. Okaże się w najbliższej przyszłości. A tutaj widzicie malutką alokazję, którą dostałem. Nie pamiętam nazwy, bo jest kilkuczłonowa. Dostałem od Andrzeja z kanału Rozklapiocha. Miała ten jeden listek, ten taki lekko przyschnięty. Właśnie puściła drugi, także chyba ma się na życie. Pasują jej takie warunki witrynkowe. Czekamy, co pokaże dalej. Sam jestem bardzo ciekaw bardziej dorosłej formy tego liścia.
Na tle tego korka myślę, że roślinki prezentują się dużo fajniej. Tutaj roślinka, którą Wam pokazywałem już wcześniej, Coniogramme emeiensis, paproć, pochodząca z Chin, bardzo wolno rosnąca i rosnąca w, w dużych kępach. Nazywana również Golden Zebra, no, z uwagi na ubarwienie. Tu zaraz za nią Monstera dubia, a tutaj obok mikołajkowy prezent od Klaudii, której serdecznie dziękuję. Bananowiec Musa Sumatrana Zebrina Royo. Trafił do witrynki, do roślin kolekcjonerskich. No w sumie to też jest roślinka kolekcjonerska. Jako jedyny nie jest w lechuzie. <laughs> Wszystkie rośliny mam w lechuzie bądź w perlicie. Jedyna roślina w ziemi. Kolejna hoja. Hoja Australis Lisa. No i tutaj przedszkole. To już tylko tak rzucę jednym ujęciem na całość. Rośliny w ukorzeniami i małe bejbiki. Tak wygląda gablotka po przebudowie. Projekt, który sobie założyłem, ma na celu przerobienie dwóch gablotek. Tą pierwszą już przerobiłem. Druga, którą planuję kupić, a której niestety w Ikei nie ma. Muszę czekać. Nie wiem, kiedy będą. No i wtedy, kiedy kupię, dopiero będę rozpoczynał dru-, dru-, drugą fazę projektu. Druga faza ma wyglądać w ten sposób, że nie będzie tylu półek, ilu, ile widzicie w tej szafie. Tutaj widzicie trzy półki, które dzielą szafę na cztery segmenty. I w każdym z tych segmentów są rośliny. Planuję podzielić tylko jedną półką, czyli gdzieś na tej, na tej wysokości. To jest około dziewięćdziesiąt centymetrów bodajże. osiemdziesiąt centymetrów, przepraszam, około osiemdziesiąt centymetrów. I zrobić takie dwie przestrzenie. Zastanawiam się właśnie, jedna na pewno ta dolna będzie taka duża. Będzie na osiemdziesiąt centymetrów, bo mam kilka roślin wysokich. Uważam, że świetnie się będą tu prezentowały. Co do górnej części, zastanowię się, albo zostawię też jedną taką dużą przestrzeń, albo podzielę jedną półeczką, czyli maksymalnie będą dwie. Wydzielę sobie taką większą, taki większy fragment na roślinki dorosłe. Ale kiedy skończę ten projekt, to nie wiem. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie ma szafy, nie wiadomo kiedy będzie. Gdzieś tam znajomi mówili mi, że prawdopodobnie do świąt powinny się pojawić.
No ale czas pokaże. Jak się pojawią, byłoby super. To na święta zdążę sobie jeszcze to wszystko zrealizować, bo to jest tak na dobrą sprawę dwa dni pracy. Mam już kupione półki, mam kupione ledy, mam kupiony korek, także wystarczy tylko, że jeszcze kupię szafę i poświęcę jeden dzień roboczy na zrobienie tego wszystkiego i będzie fajnie. Byłoby super. Tak to wygląda w całości. Jestem zadowolony. Myślę, że wyszło fajnie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia. Do zobaczenia.